W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku zakończyliśmy rozbudowę części szkoły w Woli Ocieckiej, w której teraz mieści się gimnazjum. Rok później oddano do użytku piękną salę gimnastyczną. Ówczesny dyrektor szkoły, pan Władysław Uljasz, od razu miał pomysł, że tak piękna szkoła powinna mieć swojego patrona.
W dyskusji, w różnych rozmowach wśród nauczycieli, rodziców próbowano zastanawiać się nad nadaniem szkole imienia i wybranie odpowiedniej postaci, która by była wzorem do naśladowania dla młodzieży. Doszliśmy wspólnie do wniosku, że najbardziej odpowiednią postacią to byłaby postać naszego papieża, Polaka, Jana Pawła drugiego. Okazało się, że rodzice przegłosowali jednogłośnie ten pomysł. Nauczyciele z kolei na godzinach wychowawczych również ten temat omawiali.
Rada Pedagogiczna szkoły, Rada Rodziców, Samorząd Uczniowski wystąpili z takim wnioskiem do Rady Gminy w Ostrowie.
A kiedy dyrektor Władysław Uljasz wystąpił z inicjatywą nadania imienia Jana Pawła drugiego z tej placówce, to ten wniosek został od razu zaopiniowany bardzo pozytywnie przez Radę Gminy.
Zaczynamy przygotowania do nadania szkole imienia Jana Pawła drugiego.
Sprawa nie była taka prosta, bo wcześniej należało uzyskać zgodę i opinii, opinię Kurii Tarnowskiej.
Pojechaliśmy z delegacją.
Był obecny pan dyrektor Uljasz, pan wójt Tadeusz Sowa, no i proboszcz parafii Ocieka. Zostaliśmy ciepło przyjęci, bardzo mile.
Wiem, że ksiądz biskup bardzo mocno spowiadał, w cudzysłowie mówię, pana dyrektora z jego inicjatywy, z celowości. Więc pan dyrektor musiał się wykazać nie tylko samym determinacją w działaniu, ale również wiedzą, również przekonaniem, że młodzież ze szkoły Woli Ocieckiej sprosta temu wyzwaniu, że rodzice również sprostają.
Ksiądz biskup postawił to pytanie, czy wiecie, o co prosicie? Jak takie, taki patron zobowiązuje
A więc dał nam do zrozumienia, że to nie chodzi tylko o powieszenie tablicy na budynku, ale to zobowiązuje do pracy z młodzieżą i myśmy się tego nie obawiali.
Rada Gminy w Ostrowie ufundowała tablicę pamiątkową, która no, znajduje się obecnie przy wejściu do budynku.
Już mieliśmy informację, że Urząd Gminy nam zafunduje tablicę pamiątkową. Natomiast początkowo no, nie myśleliśmy o, o sztandarze, ale z taką inicjatywą no, i pomysłem wyszedł ksiądz katecheta Kazimierz Kuman.
Ja też pochodzę z rodziny wielodzietnej, gdzie bracia są właśnie strażakami, prawie wszyscy są w straży, ochotniczej straży pożarnej. No i, i właśnie zawsze y, to właśnie ludzie, y, rodziny strażaków, ludzie z danej wioski fundują y, coś dla, dla, dla społeczności, dla parafii. No i, i tak mówię, tu są ludzie dobrzy we Woli Ocieckiej, życzliwi, szlachetni. No to właśnie oni na pewno się zgodzą i, i tak się stało.
Ogłosiliśmy konkurs i dla rodziców, i dla uczniów, żeby hymn powstał. Otrzymaliśmy kilka wersji, a najbardziej, która nas przekonała, że to będzie najbardziej odpowiedni, to otrzymaliśmy od uczennicy Ani Wojtaszek i jej brata Mateusza. Kompozytorem tego hymnu był Ryszard Niewiarowski i serdecznie mu za to dziękujemy, bo ten hymn do dzisiaj jest prezentowany przy wszelkiego rodzaju uroczystościach szkolnych.
siedemnastego czerwca dwutysięcznego roku odbyła się ta piękna uroczystość w waszej szkole nadania imienia Jana Pawła drugiego.
Uroczystość rozpoczęła się mszą świętą w kościele parafialnym w Ociece. Mszę świętą celebrował ksiądz biskup Jan Styrna i wygłosił również homilię. Poświęcił sztandar, który był wtedy prezentowany przez rodziców.
A później po mszy świętej dalsza część uroczystości odbyła się już w szkole. Najpierw przed tablicą nadania imienia przewodniczący Rady Gminy Lucjan Mieszkowski odczytał tą uchwałę. Później odbyła się przepiękna, wspaniała uroczystość w sali gimnastycznej. Akademia przygotowana przez młodzież szkolną. Scenariusz tej uroczystości opracowała pani Genowefa Głaz, nauczycielka języka polskiego, oczywiście z pomocą wszystkich nauczycieli.
I to był taki entuzjazm ogromny, że to wszystko tak potem zaprocentowało tą uroczystością, która no, no, y, y, do dzisiaj tym żyjemy i, i szkoła ma takiego patrona.
Był pomysł pana dyrektora Władysława Uljasza, byłego dyrektora, który to właśnie marzył o tym, żeby przed naszą szkołą bądź w naszej szkole wewnątrz stanęło popiersie lub przed szkołą pomnik. I wspólnie właśnie z Radą Sołecką na czele z sołtysem panem Tadeuszem, Tadeuszem Kalitą przystąpiliśmy do realizacji tego pomysłu. Wójtem wtedy był pan Piotr Cielec.
To nie było takie proste, żeby wkomponować Jana Pawła drugiego, jego pomnik w całą bryłę szkoły.
Wójt nam podpowiedział trochę, a zrobilibyście co koło szkoły. No to koło szkoły. No to wyszło na to, że my zrobili, przeznaczyli my całe te pieniądze z całego funduszu sowieckiego na zrobienie pomnika takiego parku, skwerku papieskiego koło szkoły.
Myśmy optowali mocno za tym, żeby papież stał, stał jakby można powiedzieć, na wprost szkoły, czyli jakby wychodząc ze szkoły. Pani Jadzia no, podsunęła pomysł, że jednak może troszeczkę bokiem, żeby witał tych ludzi, żeby patrzył też na wieś. I te różnego rodzaju takie właśnie dyskusje zaowocowały, że stoi w tym miejscu, gdzie stoi i myślę najlepszym. Oczywiście to tak nigdy nie jest, że, że wystarczy jedna osoba, że wystarczy dyrektor szkoły, czy wójt, czy nawet nauczyciele. Bez środowiska by się to nie, nie, nie udało.
Te wartości, które papież przekazywał, kiedy pełnił misję papieża, są żywe i obecne i żyją tutaj w sercach i umysłach dzieci i tych, którzy już przeszli przez tą szkołę.
Jan Paweł drugi scementował Wolę Ociecką wokół siebie i tutaj w tej chwili, gdyby tak to wymazać na raz jeden, to byłaby wielka, wielka pustka, wielka luka.
No tak mi się wydaje, że patron czuwa, to będzie zawsze procentować, bo tu głównie chodzi o to, żeby Człowiek znalazł czas na wszystko, na pracę, na otwarcie się na drugiego człowieka, żeby widział w każdym, taki uczeń, w każdym koledze przyjaciela, żeby również znalazł czas nie tylko na rozrywkę, na pracę, ale i na modlitwę.